T V G dziewięć. Dlaczego organizacja ukraińskich nacjonalistów zamordowała ministra Pierackiego? No, Ukraińcy często lubią to przedstawiać, że zlikwidowano kata narodu ukraińskiego, kogoś, kto tam szczególnie represjonował Ukraińców. No jest to ewidentna nieprawda, bo organizacja ukraińskich nacjonalistów jakoś tych właśnie szczególnie zasłużonych dla, dla, w represjach wobec Ukraińców, czyli tam Kostka Biernackiego i innych, jakoś nigdy nie dotknęła, nawet nie, nie próbowała do nich strzelać. Natomiast O U N mordował polityków będących zwolennikami ugody i to po, po obu stronach. Wcześniej O U N zamordował Hołówkę, który był zwolennikiem i propagatorem autonomii galicyjskiej, w ogóle autonomii ukraińskiej. Minister Pieracki był przeciwny autonomii jako takiej, ale był zwolennikiem szerokiego, no, szerokich praw dla Ukraińców w ramach powszechnego samorządu lokalnego i był za dogadaniem się z na jak największą ilością lokalnych społeczności, z pominięciem raz tych partii ukraińskich, zwłaszcza tych właśnie nacjonalistycznych. No i w ten sposób był po prostu zagrożeniem dla koryta tych, tych wszystkich ukraińskich polityków, zwłaszcza, zwłaszcza radykalnych. No i jako, jako takie zagrożenie dla ich koryta postanowili go wyeliminować. Pieracki był znienawidzony także przez nacjonalistów za tą swoją ugodowość, także no, po jego śmierci, po jego śmierci yy, pierwsze podejrzenia nawet pa-, padły na, na endeków. Jednak no, wbrew temu, co też się próbuje tam yy, yy, podważać, yy, z pewnością yy, zostało dowiedzione, że, że autorami zamachu był, byli członkowie O U N i już wtedy jeszcze nieformalna, ale, ale tworząca się już frakcja, której no takim charyzmatycznym liderem był Stepan Bandera, choć, choć jeszcze wtedy, wtedy oficjalnym liderem O U N nie był. Ale o co dzisiaj chodzi? No, dla mnie, dla mnie Polityka Pierackiego jest no, typowym wzorem do naśladowania dla, dla Ukrainy na wschodzie swojego kraju. To jest to dla mnie no, wzór dla postępowania z separatystami. Oczywiście z separatystami, którzy jawnie głoszą chęć oderwania się od Ukrainy czy, czy federalizacji, w ogóle rozmawiać nie, zale- nie należy. Natomiast trzeba y, rozmawiać ze społecznościami rosyjskimi czy rosyjskojęzycznymi jak, na jak najniższym y, poziomie. No i rozmawiać trzeba z tymi, którzy, którzy zdecydowanie deklarują chęć, chęć trwania w ramach ukraińskiego państwa. Należy też no, pod tym kątem reformować samorząd, ale jak mówiłem, jak najszerszy samorząd na różnych szczeblach, ale, ale ostrożnie z tą autonomią regionów. Także Pieracki, możecie go sobie nie lubić, ja tam nawet nie chcę Ukraińców przekonywać, że był yy, tam dobry, bo wiadomo, lach to zawsze zły jest, nie? E, ale, ale naprawdę jego polityka, jego metody są naprawdę akuratne, jeśli chodzi o, o dzisiejszą Ukrainę Wschodnią.